Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie zastosowanie układów nierówności pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi. I zrobimy sobie jedno zadanie tekstowe. Mamy coś takiego. Jednoosobowa firma pana Mieczysława zajmuje się sprzątaniem i koszeniem trawy. Tutaj podkreśliłem na czerwono rzeczy istotne, które będą potrzebne później w zadaniu. Pan Mieczysław pracuje maksymalnie czterdzieści pięć godzin tygodniowo. Realizacja stałych zleceń dotyczących sprzątania zajmuje mu codziennie dwadzieścia godzin, co najmniej dwadzieścia godzin, a dotyczących koszenia co najmniej pięć godzin. Za jedną godzinę sprzątania pan Jan otrzymuje trzydzieści złotych, a za jedną godzinę koszenia trawy sto dziesięć złotych. Jaki może być tygodniowy maksymalny przychód pana Jana z tytułu prowadzonej działalności? Teraz jak zaczynamy takie zadanie? Zaczynamy od wypisania danych. Wprowadzamy sobie litery x, y. Ja x oznaczyłem ilość godzin sprzątania, a y ilość godzin koszenia trawy. Oczywiście można jakimiś innymi literami tutaj przyjąć, ale z racji, że z reguły funkcja tutaj będzie f od x, a y, tak jak było w poprzednich zadaniach, to tak możemy tutaj zostać przy tych oznaczeniach. Oczywiście można by było też odwrotnie przyjąć, to też, by, też wyjdzie to samo, jeżeli chodzi o końcowy wynik. No i teraz zobaczcie jeszcze raz. Pracujemy maksymalnie czterdzieści pięć godzin, czyli x plus y, ilość godzin poświęcona na sprzątanie i koszenie trawy, musi być mniejsza bądź równa czterdzieści pięć. Dalej, sprzątanie zajmuje mu co najmniej dwadzieścia godzin, czyli x musi być większe bądź równe niż dwadzieścia, a koszenie co najmniej, co najmniej pięć godzin, czyli y musi być większe bądź równe od pięciu. Teraz jaka jest funkcja? Tutaj mamy nasz przychód, naszą funkcję w sumie tego, ile zarobimy pieniędzy. I zobaczcie, za godzinę sprzątania zarabiamy trzydzieści złotych, czyli trzydzieści razy x i plus sto dziesięć razy y, bo to jest koszenie trawy, czyli tutaj jest tyle, ile zarobimy za koszenie trawy. No i teraz rozpracowujemy pierwszą funkcję. Przerzucamy sobie x na prawą stronę i mamy y jest mniejsze bądź równe od czterdzieści pięć minus x. I ja sobie przyjąłem tutaj, yy, zrobiłem tabelkę pomocniczą, co by było, gdyby prawa strona równała się lewej stronie. I zobaczcie, wziąłem sobie zero, yy, wziąłem sobie dwadzieścia, dlatego że sugerowałem się tym, żeby, że po prostu tam będzie ten punkt, w którym będę chciał sprawdzić. Wziąłem sobie czterdzieści, dlaczego? No bo sugerowałem się tym, że chciałbym, żeby y była tą piątką i wziąłem sobie czterdzieści pięć, żeby dolecieć do zera. Oczywiście na początku możecie dużo punktów wstawiać, próbować i później te punkty, w których się będzie przecinać, wyliczyć sobie, jeżeli będzie taka potrzeba.
I teraz rysujemy sobie te proste. Zobaczcie, pierwsza prosta jest narysowana tutaj, czyli zgodnie z tabelką. Dla zera czterdzieści pięć, dla dwudziestki będzie dwadzieścia pięć, dla czterdziestki pięć i dla czterdziestki piątki zero. I teraz będziemy oczywiście brali te mniejsze bądź równe od zera, czyli będziemy patrzyli, co się dzieje pod tą linią, która jest oznaczona numerem jeden. No i oczywiście na, na tej linii. Co tutaj mamy dalej? Dalej mamy x większe bądź równe od dwudziestki, no to tu jest x, w którym mamy x równający się dwadzieścia, czyli większe bądź równe będzie tam, i y większe bądź równe od pięciu, tu jest y równający się pięć, czyli to będzie wszystko, co będzie do góry. I teraz tak, co robimy dalej? Dalej, moi drodzy, patrzymy, jakie są punkty przecięcia. Jest ich trzy i teraz pierwszy punkt przecięcia to jest ten punkt, to jest przecięcie prostej pierwszej i drugiej. I jesteśmy w stanie odczytać to tak naprawdę z rysunku. Dlaczego? Dlatego, że na pewno x będzie wynosił dwadzieścia, bo to jest ta druga prosta, a dla x równającego się dwadzieścia, y wynosi dwadzieścia pięć. Kolejnym punktem będzie punkt tutaj, ja tutaj rozpatrzyłem punkt jeden i trzy, mianowicie to będzie ten punkt, czyli tutaj mamy prostą taką i taką i y na pewno będzie wynosił pięć, a dla y równającego się pięć, x równa się czterdzieści. No i ostatni punkt to będzie ten. No to tu już będzie łatwo, dlatego że tu jest przecięcie tych dwóch prostych, tych dwóch tutaj x równającego się dwadzieścia, o, czyli to jest ta linia, i y równający się pięć, czyli to będzie ten punkt. I w czwartym kroku trzeba sprawdzić, co się dzieje w tych punktach, czyli po kolei mamy dwadzieścia i dwadzieścia pięć, czterdzieści i pięć i tutaj dwadzieścia i pięć. I wstawiamy do tego wzoru. Czyli zobaczcie, trzydzieści razy dwadzieścia plus sto dziesięć razy dwadzieścia pięć i to się równa trzy trzy pięć zero. Jeżeli to oczywiście się pomnoży z sobą, to się pomnoży z sobą i później te dwie liczby do siebie dodamy. To wyjdzie tyle. Tak samo tutaj wstawiamy sobie za x czterdziestkę, a za y wstawiamy piątkę i mamy znowu taki wynik. Tutaj jest wynik. No i dwadzieścia i pięć to samo. Za x wstawiamy dwudziestkę, za y piątkę i wychodzi nam taka liczba. I teraz patrzymy, która z tych liczb jest naj-, największa, bo chcemy, żeby dochód tygodniowy był, żeby był maksymalny tygodniowy przychód. No to to jest to. I formułujemy odpowiedź. Maksymalny tygodniowy przychód może wynieść albo wynosi trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. Tutaj oczywiście zabawa językiem polskim, to można napisać po prostu wynosi trzy trzy pięć zero złotych. I teraz tak, chciałbym, żebyście jeszcze spróbowali zrobić zadanie jeden dwieście szesnaście i jeden dwieście siedemnaście na stronie czterdziestej piątej, a tutaj jest zadanie dla chętnych jeden dwieście dwadzieścia jeden na stronie czterdziestej szóstej. Dobrze, moi drodzy, to była tutaj ostatnia lekcja nagrywana w tym roku szkolnym. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę, żebyście oglądali moją tą playlistę, żebyście zaglądali jak najczęściej, no i żeby Wam się oczywiście dobrze uczyło matematyki. Życzę Wam wszystkiego dobrego.